Królowo ze mną tańcz, bo u mnie nie ma ze snu. Dzisiaj wygląda ślicznie, królo, królowa imprez. Na parkiet i lokalu jesteś tylko imprez. Jesteś tylko tego lokalu. Jesteś tylko moim kotkiem. Potencjał tylko dla mnie. Do tańca mnie nie wołaj, bo została tylko, zostałaś tylko mną. Królowo ze mną bądź. Nie ma ze snu. Tej nocy zostałaś królową mną. Królowo ze mną bądź. Z siebie ze snu. Królowo ze mną bądź. I ciebie ze snu. Do tańca chodź ze mną tańcz, rowerek tylko tak. I nie ma przez, przez całą noc, bo już nie ma mnie tu. To nie jest tylko moje marzenie, bo tylko to jest tu. Tej nocy fajnie tylko tańczę, zostawię ją koleżance, bo teraz jestem tylko tu. I wódeczki może wina, zabiorę cię na parkiet i może cię będzie tylko teraz. Zabiorę cię na parkiet, już szczęście się moja tylko królowa. Tak już jest tylko czemu ta królowa?
Królowo ze mną tańcz, na jesteś piękna z pań. I ze mną tylko tańcz. I tylko nie ma ze snu. I tylko ze mną chodź, rowerek albo raz. I ze mną tańcz. I tylko ze mną tańcz, i tylko przez cały krok. I tylko ze mną tańcz. I może tylko raz. I tylko nie ma ze snu. Królowo ze mną tańcz, tylko ciebie nie ma ze snu. No jesteś piękniejsza, no jesteś spań. I ciebie nie ma ze snu. Królowo ze mną tańcz, bo tylko nie ma cię z- ze snu. Jesteś najpiękniejsza wszystkich te spań. Jesteś tylko ze snu. Tylko ze mną chodź, oberek tylko raz. I tylko jeden krok. I tylko cały czas tylko skacz. I tylko nie ma ze snu. I tylko przez cały czas. Królowo ze mną tańcz, jesteś najpiękniejsza wszystkich z pań. I na parkiet ze mną chodź i na i taneczny krok. Królowo ze mną chodź i tylko nie ma cię ze snu. Królowo ze mną chodź. I tylko przez całą noc tańcz i tylko jeden krok. I może tylko raz. I nie ma tylko ze snu. Królowo ze mną chodź i tylko, może tylko raz. I tylko ciebie nie ma ze snu. Tylko nie ma ze snu. Oberek jeszcze raz i tylko ze mną się baw. I tylko nie ma ze snu.
To po niepojenna rzecz, wcześniej cię nie znałem też. I tylko nie ma ze snu. I tylko zostaniesz tylko mną. Jesteś tak i ze mną zostaniesz tu. Zostaniesz tylko mną. No, dziękuję, żebym, że mnie wysłuchaliście. Zapraszam do kolejnej mojej, mojej piosenki.